Jeruzalem, jedno z najważniejszych miast na świecie, święte miasto trzech największych religii, w zasadzie prawie każdej osoby wierzącej na tym świecie. Obchodziło swoje 3000-lecia, dokładnie to było 3000 lat, odkąd syn Jessego, pasterz Dawid, został królem Izraela właśnie w Jerozolimie. Zjednoczone Jeruzalem jest nasze, Jeruzalem na wieki. Tak właśnie ten wielki jubileusz inaugurował premier Itzhak Rabin. Ale nikt nie wiedział, że 2 miesiące później zostanie zamordowany. I tak wielki jubileusz stanie się tak naprawdę trochę powodem do prześmiewania go, do kpienia, że tutaj po prostu Palestynę męczymy, tutaj jakieś zamachy terrorystyczne, a tutaj wielkie 3000 lat i wielki sukces. I cegiełki do tego dołożyli też Polacy, ponieważ na tę zacną uroczystość Krzysztof Penderecki miał skomponować wielki, monumentalny, niepowtarzalny utwór i spóźnił się z nim kilka lat i do tego jeszcze w moim zdaniu oddał utwór niepełny, a jednak jest to jeden z najlepszych jego utworów. Dlaczego? Dowiecie się z tego odcinka. Ja jestem Mateuszem Rusowiczem, a wy oglądacie kanał Mrus Talks. Na początku jak zawsze garść faktów. 3 wielkie chóry, gigantyczna orkiestra, banda, czyli taki zespół, który jeszcze gra poza orkiestrą, jest ulokowany w innym miejscu. Recytator, soliści i jeszcze jakieś bardzo dziwne instrumenty, przede wszystkim tubafony. Tubafon to bardzo mądra nazwa na rury PCV uderzane paletką od ping-ponga. Serio. Krzysztof Penderecki powiedział, że kiedyś właśnie podobno miał remont w domu i zobaczył, że tak świetnie brzmi, jak tak sobie robotnicy noszą, zrobią z tego instrument.
Pani sobie życzyła, żeby to było zdejmowane, no to musimy dać.
Zdejmowane.
Na czymś to się musi opierać.
No ale na czym? No na tym. No to ja nie wiem, jak to zrobić.
Nie da się. To się nie da.
Jest jeszcze drugi charakterystyczny instrument, ale o tym powiem przy omawianiu piątej części. Tekst, jaki posłużył do opowiedzenia historii świętego miasta i za jakby zaznaczenia tego jubileuszu, to są głównie teksty psalmów i proroków. A o co w ogóle chodzi z tymi siedmioma bramami? Dlaczego właśnie 7 bram? Po pierwsze 7 to jest taka liczba boska, to jest liczba doskonała. Pamiętacie tam, czy 7 razy odpuszczać grzechy? Nie, 77. Także jest 7 bram Jerozolimy jako doskonała liczba. I podobno przez siódmą bramę, złotą bramę, która była jedyną bramą od strony wschodniej, czyli uwaga, wschód to jest to miejsce, gdzie słońce się pojawia, czyli gdzie Chrystus zmartwychwstaje według tradycji. Właśnie tą wschodnią bramą miał wejść Mesjasz do świętego miasta. I z tego powodu w średniowieczu ta brama została zamurowana przez Sulejmana, żeby przypadkiem się tam jakiś Mesjasz nie pałętał w świętym mieście, kiedy tutaj rządzą muzułmanie. No i wiadomo, utwór, no zgadnijcie, ile ma części. 7! No jasne, że ma 7 części, oczywiście. Pierwsza część, samo otwarcie. Wbija nas w fotel. Serio, to jest niesamowita, lejąca się, długa. Ja w ogóle nie kojarzę innego utworu w historii muzyki, który jest tak rozciągliwy, tak szeroki, tak monumentalny, tak gęsty w brzmieniu. I to właśnie jest hymniczne, piękne, hieratyczne, dostojne otwarcie siedmiu bram Jerozolimy. I ta część sama w sobie jest bardzo niezależna. Można w ogóle słuchać tylko pierwszej części. Jest piękna, ma budowę ABA, taki środek ma piękny, liryczny. No to nawet nie ma co opowiadać, to trzeba po prostu tego posłuchać. Jest naprawdę świetną częścią. I teraz jest druga część, znacznie mniej efektowna, znacznie mniej pociągająca i stanowiąca takie interludium trochę między częściami. Tak jak słuchasz tego, się zastanawiasz, dlaczego to jest tak troszkę skarlone w porównaniu do pierwszej części, ale właśnie dlatego, że przychodzi trzecia i nie może każda być taka gigantyczna, tylko potrzebujemy trochę odpoczynku. I przed nami jest trzecia część, stricte chórowa, czyli słyszymy tylko głosy ludzkie, czyli to jest takie bardzo naturalny instrument, więc jest też bardzo intymnie w tym momencie. Masz takie wrażenie, że to człowiek faktycznie z Bogiem rozmawia, szczególnie, że ta część jest do słów psalmu z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Więc takiego bardzo smutnego jednak i trudnego fragmentu, tylko że tam są trzy chóry. Także to tak z jednej strony to jest taki coś, cały też Penderecki w pigułce. Z jednej strony intymnie, a z drugiej strony 100 osób robi tą intymną atmosferę. Więc jest takie troszkę sprzeczność symboli się niestety tutaj buduje.
Ale dobra, mamy trzy wielkie chóry, które są traktowane bardzo wszechstronnie, bardzo lirycznie i bardzo błagalnie, bardzo misternie zbudowane różne techniki, że tam jest bardzo dużo różnych środków zastosowanych, bardzo jest różnorodna. Pamiętam, kiedyś wykonywaliśmy to 7 Bram Jerozolimy, no jako że to jest tylko część chóralna, no to próba się skończyła, orkiestra idzie do domu, soliści idą do domu, zostaje sam chór, żeby zaśpiewać trzecią część. No i my jakby zdawaliśmy sobie sprawę, że ona jest fajna, ale stwierdziliśmy, no co kogo obchodzi, szczególnie słuchanie Pendereckiego, po tym jak już 3 godziny na próbie słuchało się Pendereckiego. Zaśpiewaliśmy tą część i dopiero jak skończyliśmy, okazało się, że w zasadzie nikt z orkiestry się nie ruszył. Ludzie mimo że mogli pójść do domu, mogli sobie poskładać instrumenty, mogli wyjść, to siedzieli i słuchali. To było naprawdę niesamowite. Po tej części jest czwarta część i nie wiem na co i po co komu ona jest. Naprawdę. W sensie chyba tylko po to, żeby doliczyć się do 7. I to jest mój największy zarzut, taki argument, że ten utwór jest niedorobiony, bo czwarta część to jest druga część. Nie wiem, dlaczego powtórzył drugą część w tym miejscu. Nie wiem, po co mu było kolejne interludium i dlaczego jest identyczne. Ale dobra, idźmy dalej. Bo teraz przed nami piąta, szósta i siódma. I to jest tak naprawdę jedna gigantyczna część podzielona na 3 fragmenty. Znaczy jest jedna narracja, która to wszystko spina. Piąta część to jest pochwalny hymn dla tego, który wchodzi do Jeruzalem. Czyli już wiemy, że ten Mesjasz faktycznie jest na scenie. On jest w formie tańca. I z tą częścią trochę też mam problem, ponieważ bardzo czytelnie powinna być ona roztańczona i taka wirująca, ale została skomponowana na 3 chóry i wielką orkiestrę i ta orkiestra, jeszcze nie słyszałem, żeby nie przykryła chórów. Nie widziałem żadnego wykonania, które by oddało ten charakter. Coś tutaj poszło nie tak.
Natomiast ta część potem się jakby zatańcowywuje sama w sobie i jest, napędza się, napędza, napędza i w końcu wybucha wielkim klasterem, czyli takim zgrzytliwym brzmieniem i wpadamy na szóstą część. I szósta część właśnie angażuje recytatora, który czyta fragment Ezechiela. I Ezechiel ma wizję, że jest dolina pełna kości, tylko i wyłącznie Pan Bóg swoją wolą i swoją decyzją te kości, z tych kości zrobi znowu wielkie, potężne wojsko i właśnie słyszymy, jak te kości się schodzą do siebie.
I postawił mnie pośród doliny. Była ona pełna kości. I polecił mi, abym przeszedł dokoła nich. I oto było ich na obszarze doliny bardzo wiele. Były one zupełnie wyschłe. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, czy kości te powrócą znowu do życia?
Zawsze, kiedy jest partia Tak mówi Pan Bóg, to w tym momencie jest solo drugiego charakterystycznego instrumentu, trąbki basowej. I to jest bardzo symboliczna sprawa, bo trąbka basowa z jednej strony jest trąbką. I trąbka symbolizowała od zawsze głos Boga. Symbolizowała też władcę, bo władca, król chciał być tak jak Bóg oczywiście, więc często sobie podpinał. Ale ta trąbka jest basowa, bo Jezus Chrystus zawsze śpiewał basem w pasji chorałowej. Także niski głos był utożsamiany właśnie z Panem Bogiem, więc mamy tutaj dwie symboliczne warstwy wskazujące na Boga. I te solówki po prostu pokazują, że ten Bóg mówi coś, ale narrator już nie wie co.
Wyschłe kości, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi Pan Bóg, oto ja wam daję ducha po to, abyście się stały żywe.
To jest szósta część. I ta szósta część, potem kiedy to wojsko powstaje, przechodzi w siódmą część. I o niej nie mam wam nic do powiedzenia. To jest triumfalny finał. To jest wielki hymn pochwalny tak naprawdę. I hymn dziękczynny, że jest Nowe Jeruzalem, że jest w nim Mesjasz. I to oczywiście jest bardzo religijny utwór, bo Penderecki był bardzo religijnym człowiekiem. Ale jest puenta tutaj dla wszystkich. Nasze codzienne życie tak chyba wygląda, że nie zawsze jesteśmy pozbierani. Czasami jesteśmy doliną kości i czasami potrzebujemy kogoś, kto nas pozbiera. Ta dolina nie będzie trwała wiecznie. I to jest chyba najważniejsza puenta tego utworu. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia.